Zacząłeś już? Siemano, ziomeczki, jestem, jestem Choco Craft, kamerujący Waluś. Tutaj ktoś. I otwieramy paczkę UEFA Champions League. Bo, bo pod ostatnim filmikiem zostawiliście siedem filmików. <laughs> siedem lajków. La Decima! Ale już go mam, ale już na początek już trafiłam La Decima.
Czekaj, no czekaj, ja ale nie możesz patrzeć, ja pokażę.
Czekaj! Ja będę patrzał. La Decima na końcu, dobra. Mam go oczywiście, mam powtórka. Powtórka. O, to już jest nie powtórka i powtórka, ale La Decimę mam.
A to?
Już ją mam, ale brakuje mi jednej La Decimy i to mam.
Mogę się zamienić za, za to jest chyba.
Tego nie mam. A co dasz?
Yy, oprócz tura. No, yy, on the watch.
Aha, no. Więc tą kartę mam, tej jednak nie mam. Mam. Patrz na karty tutaj. Mam, mam, mam i mam. Więc to było na tyle. Na razie meczki. I jeszcze jedna rzecz. Jeżeli zostawicie pod tym filmikiem rekord łapek w górę, to coś zrobię. Jak wy na... O!
Nie dziesięć, nie.
Napi... Rekord po prostu, jak napiję się sosu, sosu tabasco.
Jak najwięcej, jak najwięcej, cześć.
Cześć!